Witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnej odsłonie, na kolejnym wywiadzie z twórczym, utalentowanym ornecianinem. I nie będę już więcej nic mówić, niech ten twórca ludowy, jak sam o sobie mówi, sam nam się przedstawi.
Nazwisko Andrzej Karalun, mieszkam w Karbowie. No przede wszystkim zajmuję się twórczością, no to jest nie forma czystej rzeźby. To jest moja twórczość, to jest po prostu, jak to powiedzieć, no wszelkie tematy no biorę po prostu na warsztat i tworzę. Jestem twórcą ludowym bynajmniej, co nie? Nie jestem rzeźbiarzem w czystej formie.
Czym Pan tworzy, Panie Andrzeju?
Ale przede wszystkim drzewo, podstawa to jest, co nie? Ale gatunki drzewa to różne, po prostu nie ma wyboru, czy tam jakieś twarde, czy miękkie drzewo, czy lipa, czy tam dąb, czy tam w dębie to raczej nie, ale jakieś takie twarde drzewa, buk. Czym twardsze drzewo, tym lepsza ta praca, mocniejsza jest, nie? Trwalsza bynajmniej.
Czy to są rzeźby, czy płaskorzeźby?
A różne, robię i płaskorzeźby, jak materiał mam, zależy od materiału, zależy jak dostanę jakiś wspaniały materiał, to wszystko potrafię zrobić, nie ma tam, że czegoś nie zrobię, co nie.
A jaka tematyka tych prac?
A to różne są i świątki jakieś po prostu, zwierzęta, różnych takich po prostu jakichś rycerzy. Wszystko po prostu, co mi po prostu na myśl przyjdzie. Jakichś starców, babci, dziadków. No różne tematy, tam nie ma tematu takiego jednego, żeby w jednym kierunku to iść wszystko zrobić, tak.
Takie podstawowe chyba pytanie, które powinno paść na początku, to skąd to się u Pana wzięło?
Oj, proszę panią, mieszkałem tu taki folwark wójtowy tak zwany, na takiej kolonii. I proszę panią, kiedyś tak spróbowałem coś tam się pobawić, no nie wiem. Coś tam wyszło, parę prac takich zrobiłem, ale później dałem sobie na luz, bo wiadomo, tu w PGR-ach nie było czasu na takie coś. Praca i praca od świtu do nocy. Później, po jakimś czasie, tu już te PGR-y się rozpadły, miałem okazję być w Olsztynie, na wystawie takiej, w galerii, wystawa obrazu była. Byłem tam zaproszony. No i oglądałem te prace, akurat tam ktoś wystawił parę prac rzeźb, co nie? Ja mówię, że nie były to za specjalne te rzeźby, ale do tego, co mnie zaprosił tam, ja mówię, panie, ja troszeczkę trochę lepsze te rzeźby robię. No i on mówi, a może kiedyś będzie okazja, żebyś przywiózł, pokazał te prace swoje. I wiecie, co się stało? Po 20 latach dopiero pojechałem do tego Olsztyna, ale już zacząłem tu pracę tę robić. I te prace wiozłem takie już naprawdę prace zrobione fajne i na pani doktor podziękowaniu, że ona mnie tam leczyła tego. I spotkałem tego pana, co akurat byliśmy w tej galerii tych obrazów. I miałem tę pracę ze sobą. Ją w sklepie go spotkałem. Mówię, panie Pawle, wyjdź pan tam przez sklep. Ja tak samo wyszłem i zrobiliśmy On mówi, poczekaj, ja skoczę po aparat, zrobię te zdjęcia tym pracom twoim. No nie mógł się nadziwić, że tak, czy ja po prostu coś takiego potrafię robić, tak? No i tak się zaczęło i tam później tu do tego Henrykowa trafiłem też tam. Tam fajnie, w tym Henrykowie mam takie pracownie, że z prawdziwego zdarzenia. Tylko że znowu tam troszeczkę, no nie można się skupić. Ja chciałem zrobić po prostu, to jest praca, co tu mam, to takie próbki były, to nie było takiej pracy na ocenę, co nie. Ja to zrobiłem tę pracę po prostu tak, żeby się to rozwinęło to troszkę, co nie, żeby po prostu złapać tego drygu. Później ta przerwa, pandemia, nie pandemia, to wszystko tak się zaczęło kotłować. I chciałem, mam tam materiału, mam fajnego przywiezionego i chciałem po prostu zrobić już pracę naprawdę na ocenę. Coś wspaniałego takiego wytworzyć, stworzyć, zrobić. Bo mnie stać, proszę panią, zrobić, bo tylko żebym po prostu potrzebuję ciszy troszeczkę.
Czyli
Tam warsztaty wiadomo, tam nie mogę zamknąć drzwi, bo każdy może wejść, może wyjść, może tego. Troszeczkę skupienia trzeba, troszeczkę, ja bym po prostu potrzebował się w takim zamkniętym pomieszczeniu troszeczkę przebywać, co nie, tam po prostu skupić się na tym, co robię, bo tam nie ma żartów, tam bardzo ostre narzędzia są, noże, dłuta.
takiego azylu pan potrzebuje, prawda? Bo w Henrykowie to jest dom,
No,
taki dzienny dom samopomocy i tam są osoby
sama pomocy, no co nie, tam różni ludzie są po różnych udarach, co nie, czy tam niepełnosprawni, no.
niepełnosprawne, tak?
Ale wie pani, tam są ludzie też utalentowani, bardzo wspaniali, o jakie tam cudowne prace robią, wypalają różne takie obrazki piękne. Teraz, proszę panią, tam na pracowni plastycznej różne prace, tam nieraz podejdę, podejrzę, co oni tam robią, trochę im zazdroszczę, wie pani, takich wspaniałych prac.
Mhm. Ale pana prace też są wspaniałe.
Ale wie pani, ja coś, przepraszam, że przerywam, wie pani, ja nie mogę tak się po prostu za mocno górować, bo to trochę kogoś tam nie doceniamy, co nie, że te tamte osoby są w cieniu stoją, a ja cały czas do przodu.
Aha.
Nie mogę tak samo, tak wie pani, za wysoko się pokazywać, że tam tak.
Ale talentu chyba tak nie da się przytrzeć. Widzę, że w panu jest taka potrzeba tworzenia.
Wie pani, ja kocham wszystkich, ja szanuję, no jest ta, wie pani, ja bardzo kocham to, co robię, tę pracę na przykład.
Aha.
Nie tylko, wszystko, co pracuję, szanuję swoją pracę, to nie, i doceniam to, ale szanuję i ludzi, te opinie na przykład tam. Parę razy spotkałem się tam, co niektórzy powiedzieli, o tego tam trochę jakieś takie trochę aluzje były, że cały czas mnie tam po głowie głaszczą, że ja tak po prostu i ta pracownia coś mi kupują, tam jakieś oleje, lakiery, farby, co nie, czy tam jakieś płyty.
Pan jest twórczy.
Ale ja szanuję ich, tak samo troszeczkę docenić trzeba. Nie mogę taki być cały czas na pierwszym miejscu. Tak samo jak, wie pani, no nie można być.
Nie dosyć, że utalentowany, to jeszcze bardzo skromny.
Mnie bardzo szanuję każdego.
I tu widzę, Panie Andrzeju, ja znam Pana potencjał, bo miałam okazję zaprosić Pana do moich dzieciaków w przedszkolu i wiem, że Pana prace bardzo się dzieciom podobały.
Tak. To wiesz pani, to mi bardzo się podoba, jak się zaczyna od takich małych, małych dzieciaczków. Coś wpajać im, coś pokazywać, coś zainteresować ich. Proszę panią, bo to jest nasza przyszłość, to jest te dzieci, to jest podstawa. Ja zauważyłem, jak pani ich wychowuje, to wie pani co. Tak obserwowałem, ten Daruś tam siedział, ten mój ten instruktor, z panią rozmawiał, a ja tylko obserwowałem, jak pani zachowanie jest, bo pani jest lepsza jak mama, jak psycholog, no nie wiem, to wszystko w jednym. <laughs> Wie pani, ale to coś wspaniałego, wie pani.
Zaprosiłam Pana, Panie Andrzeju, zaprosiłam Pana do przedszkola z takiej czystej ciekawości, z zainteresowania i właśnie po to, żeby dzieciaki mogły tak jakby no, poczuć i zobaczyć artystę.
Ja,
Ja mówiłam o panu rzeźbiarz, tak? Pan poprawił mnie, że pan jest artystą ludowym, twórcą ludowym, żeby dzieci zobaczyły, że tak jak pan mówi, taki zwykły człowiek, ale mający talent potrafi wyczarować coś pięknego.
tak, no. Twórcą, takim twórcą. Tak.
I muszę powiedzieć, że tak jak pan mówił o tej pandemii, no troszeczkę nam było przykro, bo umówiliśmy się na spotkanie w przedszkolu i przykro nam było, że nie mogliśmy się spotkać i na wyjazd nawet do Henrykowa i na spotkanie tam z wami w warsztatach, ale nam się to nie udało niestety.
Tak.
Moje dzieciaki już poszły do szkoły, tak? Już po wakacjach będą w szkole, ale ja myślę, że one się spotkają, że one będą naprawdę, już mają w sobie takiego bakcyla i będą pamiętały, na pewno będą pamiętały o Panu i o twórczości.
Szkoda, uciekli po prostu. Tak, tak.
Panie Andrzeju, a czy Pan pracę swoje robi tak dla siebie, czy gdzieś też na zewnątrz?
No fajnie. Proszę panią, ja przede wszystkim mógłbym sprzedawać tę pracę, ale ja wolę obdarować kogoś pracą, bo mi bardziej wartość ta praca ma, jak komuś prezent jakiś dam po prostu.
Mhm.
Bo pieniążki, wie pani, rozdaję to się, wiadomo, że nie jestem takim bogatym, że po prostu prezenty komuś daję. Ale ja wolę, to bardziej mi ta praca, nie żałuję tego po prostu. Jak komuś dam prezent, bo wiem, że ta praca poszła, a za pieniądze się rozejdą, tej pracy nie ma, jakieś wspomnienia zostają.
Satysfakcja, prawda? Z radości innych
Satysfakcja, takie po prostu serce mi inaczej bije, po prostu ktoś zadowolony jest, albo też komuś dałem prezent i do mnie pani dzwoni, mówi, że chciałaby tam tą pracę wylicytować, gdzieś tam wydać na niepełnosprawnego, czy mogę, czy pozwalam. Ja mówię, no proszę panią, pani praca, pani ode mnie prezent dostała, troszeczkę mnie to boli, wie pani, o ile ja komuś prezent dam, ten prezent idzie dalej, ale a jak na dobre cele, to raczej niech on idzie, to co nie świat po prostu.
i szczytnym celu. Wiem, że też Pana prace tak chętnie były kupowane, bo często wystawiacie jako Środowiskowy Dom Pomocy, wystawiacie pracę na sprzedaż, tak? Gdzieś na jarmarkach, czy tak jak były w Ornecie, były takie, to było chyba wigilijne takie spotkanie tam, tak?
A to wie pani, to no to nie kiermasz był, ale to są takie prace na przykład jak o tego bałwana, to nie, takie renifery robiłem, różne takie z płyt wycinamy, różne takie prace.
Kiermasz taki wigilijny był. Mhm.
To nie są prace na przykład rzeźby, no raczej takiego czegoś nie, to przed świętami każdy jakiś prezent by chciał do domu, coś tam w domu wnieść, co nie, i po prostu to jest chodliwe jest.
Aha.
A te pieniążki idą tam po prostu przeznaczone na jakiś tam cel, coś oni tam, nie wiem, tam wycieczkę zrobią, czy coś tam, tak.
Szkoda, że tam Henrykowi, tak? Na wspólny taki cel.
Na wspólne cele.
Muszę powiedzieć, że renifery swego czasu zrobiły wielką furorę w grupie.
Furorę.
Gdy byłam na kiermaszu, to tak właśnie widziałam, że nie jedno dziecko pod pachą niosło renifera, no bo taki renifer był w przedszkolu, chciały mieć w domu. I faktycznie prosty materiał, prawda?
Tak, to jest, wie pani, niczego zrobić coś, to jest bardzo, wie pani, to jest coś pięknego, co nie?
Tak. I dać radość jeszcze ludziom, prawda?
I dać radość i po prostu zadowolony. Ja sam nawet jak po prostu widziałem, że ktoś tam leci, bo byłem akurat na tym kiermaszu i ktoś niesie pod pachą, a patrzysz, te bambany już ludzie porozkupywali. To znowu te renifery tak samo. Wie pani, to trzeba by było się przygotowywać trochę miesiąc, 2 miesiące wcześniej już to przygotować, zrobić. I materiał przygotować przede wszystkim, co nie?
I materiał, tak, bo to też jest ważne, bo to jest żywe, prawda, naturalne, w większości naturalne.
No. Tak. Fajne to jest po prostu coś takiego niepowtarzalnego. Tak samo i te prace, proszę panią. Ja jak tam się przyjęłem, znaczy przyjęłem, wzięli mnie do tego Henrykowa tam. Po prostu tam zdrowych ludzi nie ma, to są ludzie po prostu po różnych schorzeniach. No i ja tak samo, ja moim zdrowiem nie jest za wesoło, ale tam mi na początek dali takie wypalać, takie obrazki. Tutaj może go nie ma tu żadnego. O coś takiego, jak to tylko wypalane są prace takie, co nie, wypalarkami.
Mhm. I to taka iskra była do tego, żeby...
I iskra jest, bo nie mogłem, po mnie troszeczkę takie ciśnienie podnieśli, że znaczy mnie tu, takie panie mi tu naszły i chcieli mnie tam zwerbować do siebie, do tego Henrykowa. Ja mówię, słuchajcie, ja tak powiedziałem, że robię jakieś tam prace, rzeźbię, co nie, a oni tak zauważyłem u nich taki dziwny uśmiech, co nie. Ja mówię, czekajcie, przyjdzie czas, ja wam tu pokażę, że ten Andrzej coś potrafi, co nie. No i zrealizowałem swoje cele. Tylko że to coś, jak, no jak nie wiem jak to powiedzieć, no po prostu w takim szybkim tempie te prace to tam szły, ja nie wiem, jakbyś produkcję jakąś robił, bo to tak było po prostu takie miałem natchnienie, takie miałem taką siłę do tego rzeźbienia, taką werwę. Nie wiem, to ustawiałem to jak weszłeś, to jakby z sklepu z antykami po prostu. Ale tam było, wiecie co, tam był duch tego, bo każda praca, co robię, tak samo i tu, Jakieś rozmyślania, rozważania przy tym. Zaduma, może tam 100 ludzi koło mnie chodzić, może ze mną rozmawiać, ale o ile się skupię na tej pracy, się zamknę w sobie, po prostu cofam się wspomnieniami, jakimiś tam marzenia mam jakieś, co nie. I w myślach tam się wszystko kotłuje, ja to pracę robię. I jeszcze z kimś rozmawiam między innymi, <laughs> tak żeby to tak wkręca to, także w depresję żadną nie popadnę. Na pewno nie popadnę, dopóki tak będzie, dopóki ten las będzie stał.
Dopóki będzie materiał do tworzenia i wena, las będzie stał, i dopóki będzie wena twórcza.
<laughs>
Panie Andrzeju, to może przejdziemy teraz i trochę popatrzymy, jak to warsztatowo jest nie tylko w rozmowie, ale i w działaniu.
Tak. Oczywiście, może.
Zapraszam Państwa.